No.
Siedmiu lat Polski Związek e, Kolarski jest de facto bankrutem i każda złotówka, którą ktokolwiek przekaże do związku, od razu trafia do komornika.
Sodoma i Gomora, no.
Gdybym ja dzisiaj chciał przekazać związkowi... Ja mam dziesięć milionów dla nich rocznie, tylko dla kolarzy.
Mhm.
Jeżeli ja bym chciał im przekazać dziesięć milionów, to ja te pieniądze daję na Rudyka, a, a zabiera je komornik tego samego dnia i ja nie mam zgodne, zgodnie z prawem możliwości im tego przekazania. I to jest katastrofa, do której doprowadzili sami działacze tego
Tak jest.
A to można
związku.
I tutaj
zaplanować, ale można zaplanować tak jak premier, że mieli przelewać bezpośrednio piłkarzom, to może przelać bezpośrednio kolarzom.
yy, pan mówił o tym, że, że zamierza znaleźć bypass taki, żeby...
Pan mnie tutaj wyciąga na niebezpieczne...
Zacytuję, zacytuję trenera.
Piłkarze po tych, po tych pieniądzach Morawieckiego, piłkarze do dzisiaj się podnieść nie mogą. Taka jest prawda.
Zaraz będziemy, zaraz będziemy i o P Z P N-ie. To będzie czwarta runda.
Przygniotły ich sumy.
Moim zdaniem atmosfera, która się zbudowała wokół tego.
Okay.
Czwarta runda P Z P N. Trener wicemistrza Europy, o którym pan wspomina, tak. Mateusza Rudyka, Igor Krymski, który podobnie jak wszyscy pracownicy Polskiego Związku Kolarskiego nie ma płacone od grudnia, bo tam pieniądze przestały być wpływać do, do związku i który podpisał, jak każdy pracownik związku, lojalkę na temat, że nie może się wypowiadać na temat związku, powiedział tak, zacytuję go teraz, olewam te lojalki. My nie mamy jak się przygotować do Igrzysk Olimpijskich, bo za co, bo gdzie, a czas ucieka.
No tak.
Pożal się Boże, decydenci, nie wiem, czy pana również nie ma na myśli, myślą, że schowamy naszych sportowców do lodówki i wyciągniemy ich świeżutkich na same igrzyska.
Okej. Okej.
Wstrzymano finansowanie. Pan jest w tym momencie, spiera się, no spiera się pan, jak rozumiem, z panem Radosławem Piesiewiczem.
Ja się z nikim o nic nie spieram. Ale a właśnie to, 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 co zostało napisane w gazecie, to jest jakiś kompletny absurd.
No to proszę powiedzieć, jak jest.
Ale proszę pana, ja mam dziesięć milionów złotych, które chciałbym przekazać kolarzom. I żeby było jasne, związkowi na, dla pana Rudyka między innymi, tak?
Tak.
Czy dla, czy
No po prostu, żeby
Jest to,
dla pana
się mogli przygotować.
jest to zabezpieczone dla Związku Kolarskiego.
Krymskiego. Oczywiście.
No żeby się mogli przygotować do igrzysk chłopaki, no wywalczyć kwalifikacje.
Te pieniądze są. No ale, ale proszę pana, tylko że ja na końcu, pamiętajcie, jestem urzędnikiem państwowym i, i to nie jest prywatna, prywatna moja własność, tylko mnie obowiązują przepisy, które dotyczą pieniędzy publicznych, pieniędzy budżetu państwa. Ja nie mogę przekazać ich komu, byle komu.
Tak.
Jest napisane w prawie polskim, że Polski Związ- polskie związki sportowe mają wyłączność na szkolenie i mhm. oni mają prawo tylko przygotować system szkolenia, a ja mam prawo i w pewnym sensie moralny obowiązek to finansować. Ale powinien się system naprawić w międzyczasie, po to powinien być to przygotowane, żeby to wszystko jakoś poukładać.
A to wszystko sznurem mocno powiązałki, tak sobie siedem lat było po, powiązane.
Tak. I kiedy ja przyszedłem w grudniu, to, to była sytuacja taka, że ja przekazywałem pieniądze do, P K, do Polskiego Komitetu Olimpijskiego, a Polski Komitet Olimpijski przekazywał im.
Tak jest. Tak jest. Jako operator P K O L.
I zanim ja zdążyłem wejść do ministerstwa, pan prezes Piesiewicz nawet mnie o tym nie poinformował, tylko poinformował związek, że on już się nie zgadza na to, żeby przekazywać te pieniądze, bo podobno ci związkowcy w jakiejś sprawie go nie chcieli słuchać w ramach P K O L-u.
Mhm. Mhm.
Nie wiem jakiej, byłem od tygodnia ministrem.
I nawet mnie o tym nie poinformował. O, co zresztą mu powiedziałem w prywatnej rozmowie, że nawet mi pan o tym nie powiedział. Pół roku do igrzysk, pan zostawia gości bez pieniędzy na zgrupowaniach w Holandii na mistrzostwach, na zgrupowaniach w Kanadzie, na um, Pucharze Świata.
Hmm.
Pan ich zostawia bez pieniędzy i, i, i co ja mam zrobić? I teraz problem polega na tym, że ja zacząłem szukać drugiego obejścia, ale burząc się w środku, dlatego że mówię, słuchajcie, no tak nie może funkcjonować. No nie może być tak, że przez osiem lat związek jest po prostu sparaliżowany, długi. I, I wtedy się dopiero zaczęło. Wiecie, co się zaczęło? Zaczęło się, jedni w związku mówią, nie to rozwiązanie, drudzy mówią, nie to rozwiązanie, krzyczą na siebie nawzajem, ciężko znaleźć porozumienie i jeszcze wciągają mnie w to błoto, za przeproszeniem, mówiąc, że ja coś muszę, że mam z tymi współpracować.
A ma pan detaliczną wiedzę, ile ten komornik jeszcze ma zabrać stamtąd?
Mam dwa, ponad dwadzieścia milionów, ale te kwoty rosną. A, no, ale ktoś do tej sytuacji doprowadził, nie
Bo odsetki.
dwadzieścia milionów.
ja. Nie ja. Ktoś do tej sytuacji doprowadził. Zgodnie z prawem ja bym stanął przed komisją dyscyplin- dyscyplinarną, yy, gdybym ja przekazał do związku dzisiaj złotówkę, dlatego że ta złotówka nie poszłaby na szkolenie zgodnie z zadaniem, tylko poszłaby do komornika, a mi tego nie wolno zrobić.
No dobrze, no ale to dzisiaj rozumiem, że tak... Yy...
A jeszcze są dziennikarze, którzy do mnie piszą, że to jest oburzające, że ja oszukuję wierzycieli związku, bo ja powinienem dać im pieniądze po to, żeby wierzyciele dostali.
Ale, panie ministrze, ale, no ale, co, ale co zrobić?
Ludzie.
Ale co zrobić? Bo tak generalnie kij w szprychy, że tak się wyrażę, został włożony. Tak, dziesięć milionów pan ma przygotowane dla związku, za chwilę są igrzyska, dwadzieścia milionów
Tak. Ja już zrobiłem pewne rzeczy, to co mogłem. To, co mogłem zapłacić bezpośrednio na przykład sportowcom. Stypendia? Płacę.
zapłacone.
Bezpośrednio, bez pośrednictwa związku.
Na obóz przygotowanie.
Natomiast szukam wiarygodnego partnera. Wie pan, bo to jest tak, związek do mnie napisał, do mnie związek napisał tak. Do tej pory P K O L był pośrednikiem, ale P K O L nie chce mieć już z nami nic wspólnego. P K O L mówi, my nie chcemy już z nimi mieć nic wspólnego. Żadnych sprawozdań nie jesteśmy w stanie dostać. Jest bałagan w dokumentacji, nie chcemy mieć z nimi nic wspólnego.
No bo tam nie ma żadnego w ogóle z, z, z finansowego sporządzenia od dwa tysiące siedemnastego roku.
Ale teraz posłuchajcie, ale teraz posłuchajcie, posłuchajcie. To oni mówią, to pomysł jest taki, żeby jeden ze związków regionalnych kolarskich był pośrednikiem.
Aha.
Ale to początek sprawy. Ja mówię, okej, przyglądam się sprawie. Na końcu to są moja odpowiedzialność finansowa.
Mhm.
Niebagatelne kwoty, umówmy się, prawda?
Mhm.
Przyglądam się, analizuję sprawę. Okazuje się, że ten związek inne zadania, które y, też ja finansowałem y, w zakresie, w zakresie szkolenia młodzieży, do tej pory realizował. Czyli P K O L realizował zawodowców, profesjonalistów, a młodzież realizował związek wojewódzki. Teraz jest propozycja, żeby Związek Wojewódzki finansował profesjonalistów, ale ten sam Związek Wojewódzki mówi do nas, do mnie tak. Ale ja w kwestii szkolenia młodzieży nie chcę mieć już z nimi nic wspólnego. I, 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 i co, jakie ma rozwiązanie związek?
Okej.
Związek mi przysyła pismo, że on podpisał porozumienie z innym związkiem regionalnym i żebym teraz szkolenie młodzieży robił przez inny związek regionalny. Ja tylko chciałbym mieć jedną rzecz. I mówię to, mówię, mówię, a na końcu jeszcze słyszę, a na końcu jeszcze słyszę, że na przykład Właśnie pan trener Krymski albo ktoś inny mówi, że ci prezesi, którzy do tej sytuacji doprowadzili, każą im podpisywać jakieś lojalki.
Kapitalnie, na końcu pan się nie doszuka tych pieniędzy. Lojalki.
I teraz jest pytanie, czy tam nie trzeba łupnąć, bo to nie jest tak, ja nie jestem pierwszym ministrem, to jest już paru ministrów było, którzy te obejścia robili.
Mhm.
I nikt nie rozwiązał problemu. A może tu trzeba huknąć ręką w stół, żeby te problemy rozwiązać, bo tak nie, bo ja to pozwolę i za rok będzie to samo. A jak ja się jeden dzień opóźnię, to jest awantura, krzyki, pisanie, do, że urzędnicy w ministerstwie są winni, obrażanie kobiet, które pracują i starają się tym, płaczą, że ci kolarze nie mają pieniędzy. Mówią, niech pan podpisze, błagam. Ja mówię, do tego bałaganu mam podpisać? Tak, niech pan podpisze. To tak wygląda w ministerstwie. Niech pan podpisze, bo chłopaki są na zgrupowaniu. Ja mówię, ale ja muszę mieć gwarancję bezpieczeństwa. Ja, ja, ja piszę, ja apeluję do wszystkich tych, którzy działają w tym związku. Panowie, weźcie się do roboty i trochę się ogarnijcie, bo związki są niezależne. Ja nie będę wybierał prezesów związków, ale to wy jesteście winni tej sytuacji, a nie ja.
Mhm.
I nie zawodnicy.
A dużo ma pan, ostatnie pytanie w tej rundzie, dużo ma pan takich związków? Takich, gdzie jest aż taka Sodoma i Gomora jak, jak w kolarstwie, ale to wiemy od lat, że tak jest. Kiedyś jeszcze był Polski Związek Curlingu, pamiętam.
Jak się nic nie zmieni, jak się nic nie zmieni, to przed zimowymi igrzyskami będę miał taką samą sytuację z hokejem, podejrzewam.
U, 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 a właśnie zagramy w dywizji
Ale jest kilka związków, ale jest, ale,
A tutaj polscy hokeiści po dwudziestu dwóch latach grają w najwyższej
Dywizja
ale jest kilka związków, ale jest kilka związków.
grupie mistrzostw świata.
modelowych.
Nie, no tak, też takie są, ale jest kilka związków, które no jakby przymykano oko na pewne nieprawidłowości. A ja uważam, że pod tym względem moja rola nie polega na tym, żeby zabrać, ale żeby na tyle efektywnie y, wymagać poprawy, żeby nauczyć ich jakiegoś profesjonalizmu. Żyjemy w dwudziestym pierwszym wieku, a nie w jakimś półdemokratycznym systemie, w którym jakoś tam się po znajomości coś załatwia. Nie ma poznajomości. To są, to są wielkie pieniądze. Słuchajcie, przez największe związki przechodzą grube miliony złotych i to musi być wszystko profesjonalne.